lub jeśli pojawi się niepowtarzalna okazja. Osoba, która ma tylko niewielkie oszczędności, jest znacznie bardziej ograniczona w swoich możliwościach. Dodając do koncepcji możliwości korzystania z większej liczby okazji, kiedy masz więcej pieniędzy, możesz podjąć większe ryzyko z inwestycjami. Jeśli widzisz potencjał w akcjach, łatwiej jest być bardziej spekulatywnym, gdy masz dodatkowe pieniądze i nie zrujnuje cię finansowo, jeśli ta inwestycja się nie powiedzie. Mam nadzieję, że wciąż będziesz miał inne inwestycje. Twój przyjaciel może przedstawić ci możliwość zainwestowania w nowy biznes, a ty nie zbankrutujesz, jeśli to się nie uda. Osoba z niewielkimi oszczędnościami nie ma możliwości zainwestowania w coś takiego. Jeśli wciąż pracujesz nad osiągnięciem celu 100 tysięcy dolarów, istnieją sposoby na przyspieszenie tego procesu. Ponieważ większość tych funduszy będzie pochodziła z Twojego osobistego wkładu, musisz skoncentrować